Cześć kochani. W związku z wypadkami, które miały ostatnio miejsce, zresztą tam miałem prośby w komentarzach o odniesienie się do tego, co się stało w zeszły weekend, a mianowicie o, o zamordowaniu tego, tego polskiego, tego Polaka w, w Harlow. Zrobiłem coś, co, co mnie po prostu dzisiaj zainspirowało do zrobienia właśnie jakiejś akcji. Bo sam się zacząłem zastanawiać nad własną reakcją na to, co się wydarzyło. A mianowicie tych wypadków przeciwko Polakom w ostatnich miesiącach jest już na tyle dużo, że jak zobaczyłem kolejne nagłówki, e, tam atak na Polaka, coś tam, to jest tak pomyślałem, nawet nie wchodziłem w to przez chyba dwa dni, bo mówię, kurczę, znowu, a dajcie spokój, nie? Potem zacząłem się interesować tematem, bo się zrobiło głośno nawet w brytyjskiej telewizji, mówię, coś się chyba naprawdę stało. I powiem wam, że to już było przegięcie pały moim zdaniem. W sensie e, gość wyszedł na pizzę z kumplami, siedział sobie na tej pizzy na zewnątrz, gdzieś na murku, jedli pizzę, gadali po polsku i dlatego zostali zaatakowani przez grupę nastolatków. Zaatakowani w taki sposób, że, że chłopak nie żyje, tak, bo, bo, bo został pobity na śmierć. E, zrobiłem o tym film po angielsku, żeby również angielskojęzyczni widzowie dowiedzieli się, jakie jest stanowisko moje w tej sprawie i, i mam nadzieję również stanowisko Polonii w Wielkiej Brytanii, bo, bo powiem nieskromnie, chciałbym być głosem w tej sprawie. Dlatego, że e, tego już jest za dużo. Tego zaczyna być pomału za dużo. Mnie osobiście nie dotknęły żadnego typu, typu represje. Natomiast propaganda e, antypolska, która miała miejsce w okresie e, kampanii przedwyborczej przed Brexitem, niestety odbija się e, szerokim echem i bardzo głębokim piętnem w tej chwili teraz na nastrojach e, wśród, e, wśród jakiejś tam części brytyjskiego społeczeństwa. Oczywiście jest tak, że część Brytyjczyków absolutnie ma to gdzieś i w ogóle się tym nie przejmuje, w sensie takim, że dajcie spokój, my was tolerujemy i tak dalej, ale jest grupa takich, którzy jadą równo. W moim angielskim filmiku wspominam o sytuacji, którą miałem przed kilkoma dniami w auto i to, powiem wam, że tak, te sytuacje dopiero teraz zaczynają mi się przez, przed kilku tygodni, w ciągu ostatnich kilku tygodni, zaczyna mi się ubierać w jedną całość. Że coś się propagandowo cały czas dzieje. Bo ta niechęć i ta zła opinia o Polakach coraz bardziej rośnie, a jeszcze teraz dochodzą informacje medialne w mediach brytyjskich o tym, że e, Polacy jako mniejszość osiągnęli już w tej chwili taką liczebność w Wielkiej Brytanii, że są pierwszą największą e, mniejszością narodową na wyspach. Nie pozostaje to bez znaczenia w kontekście propagandy, którą prowadził premier Cameron przed Brexitem. E, propagandy bardzo negatywnej wobec polskich imigrantów i mieszkańców. Właściwie ja w ogóle bym zaczął unikać słowa, że jesteśmy imigrantami. My jesteśmy mieszkańcami Wielkiej Brytanii z korzeniami polskimi tak naprawdę.
Bo ja, ja się nie czuję już w tej chwili imigrantem. Ja już mówiłem o tym w poprzednim filmie i ja będę cały czas to powtarzał. Ja się w Wielkiej Brytanii czuję jak w domu. To jest mój dom, nowy dom, który tutaj założyłem, moje życie, które tutaj mam. E, ja nie jestem tu imigrantem, to nie jest żadna poczekalnia. Ja tu nie, nie jestem na chwilę. Ja się tu zaadaptowałem i to w niesamowity sposób moim zdaniem, jak wielu Polaków zresztą. Oczywiście, że są tacy, którzy tu przyjeżdżają tylko na chwilkę, rok, dwa, trzy, zarobić i wracać do kraju, budować sobie dom, założyć własną małą firmę i tak dalej. Ale spora grupa, spora grupa, spora grupa nas tutaj mieszka na stałe i trudno mówić, że czujemy się Brytyjczykami, ale czujemy się częścią brytyjskiego społeczeństwa. A to, co się wydarzyło w Harlow i powody, dla których się to wydarzyło, to tutaj naprawdę odpowiedzialność przerzuciłbym całkowicie na rząd brytyjski. Dlatego, że e, to, że nastolatkowie się zachowali w taki sposób, z czegoś wynika. Oni sobie tej idei bicia kogoś za to, że mówi ze wschodnioeuropejskim akcentem, nie wzięli z, powie- z powietrza. To musiał im ktoś powiedzieć. Więc albo usłyszeli to w domu, albo w szkole. Moim zdaniem w szkole raczej mało prawdopodobne, więc wynieśli to z domu. A wynieśli to z domu, ponieważ rodzice nasłuchali się e, antypolskiej propagandy w telewizji i w mediach przed Brexitem. I gadają o tym. I pewnie mają jakieś niepowodzenia życiowe i swoją całą frustrację przelewają na tak zwanych polskich imigrantów, którzy przecież kradniemy im pracę, kradniemy im zasiłki. Ja w ogóle widziałem ostatnio taki filmik, gdzie Brytyjczyk, Anglik mówił wprost do kamery, naprawdę ironicznie mówił, że jesteśmy wybitnie zdolnym narodem jako Polacy, bo potrafimy jednocześnie bardzo ciężko pracować i dużo zarabiać, jednocześnie pobierając benefity. To powiedział naprawdę ironicznie, właśnie w kontekście tego, jak propaganda jest budowana. Że Polacy kradną, z jednej strony Polacy kradną Brytyjczykom pracę, a z drugiej strony Polacy są osobami, które kradną Brytyjczykom benefity. Słuchajcie, nie da się pracować i pobierać benefitów jednocześnie, nie popełniając przestępstwa, oczywiście, które prędzej czy później jest wykryte. Więc nie możesz dostawać benefitów, kiedy pracujesz. Jeżeli kradniesz komuś pracę i pracujesz, to nie dostaniesz benefitów, więc nie możesz kraść benefity. To się zdecydujcie, kradniemy benefity czy kradniemy pracę. W tym kraju nie da się ukraść pracy. Jest zwykły rynek e, e, ekonomiczny, gdzie no dobrze, jesteśmy konkurencyjni na rynku pracy, tak? Jeżeli pracodawca ma do wyboru e, e, teraz powiedzmy murarza, tak? Murarza, który e, obydwu, ma dwóch murarzy do wyboru. Jeden z murarzy jest Anglikiem, żąda dwudziestu pięciu funtów na godzinę czy dwudziestu funtów na godzinę i posiada te same zdolności co drugi murarz, który jest Polakiem, a ten Polak oczekuje dziesięciu funtów na godzinę. To prywatny przedsiębiorca kogo wybierze? No kogo wybierze? Tańszego. Proste. Bo liczy się zysk.
Przerażające jest to, że zginął e, zupełnie niewinnie człowiek, który tak naprawdę, no, Bogu ducha winny, no, wyszedł na pizzę. Pracowity, spokojny, normalny człowiek. Ale to nie jest odosobniony przypadek. Wcześniej dokonała samobójstwa dwunastoletnia dziewczyna z Polski, która nie czuła się, była nieakceptowana w swoim środowisku szkolnym i spotykały ją szykany z tego powodu. Nie, nie, przez dwa lata tego nie była w stanie znieść. W końcu odebrała sobie życie. Dwunastolatka sobie odebrała życie z powodów rasistowskich. Nagminne rzucanie cegłami w okna polskich domów, nagminne napady słowne, czy to są w, w komunikacji miejskiej, czy na ulicach, w dyskotekach, w sklepach, zdarza się cały czas. Tak jak mówiłem, w autobusie kilka dni temu gość za mną, e, słyszę, jak gada po angielsku, oczywiście gada do drugiego do gościa, do swojego kolegi. Zobacz, ile, ile tu Polaków jest w koło, przecież to się już nie da tyle, to tak dużo. Przecież zobacz, ilu ich jest, ile ich przyjechało, zobacz, ilu Polaków. Ja się tak odwracam, mówię, co ty masz do Polaków? Mówię, ja jestem Polakiem. No to, no ale stary, no ja po prostu mówię fakty. Zobacz, ile Polaków się nazjeżdżało, ile tu was jest w koło. Ja tak spojrzałem na cały autobus, a to był gość, to był Pakistańczyk z pochodzenia, zresztą akcent też miał. Ja mówię, słuchaj, i to mówi kto? Pakistańczyk? W autobusie pełnym innych Pakistańczyków? Gdzie ja jestem jedynym białym i jedynym Polakiem w tym autobusie, ty mówisz, że nas jest pełno? Gość się zastanowił chwilę nad tym, co powiedział. Mówi, no ale wiesz, ja wczoraj oglądałem w telewizji taki materiał o tym, że e, tych Polaków tyle i ten. Ja mówię, tak, a was już ilu, ilu tutaj jest? Mil, miliony was tutaj jest. I nikt nie zwraca na was uwagi. I to jest prawda. Do Azjatów się ni- media brytyjskie nie doczepią. Zaraz by poleciały hejty. Sprawy sądowe by się powytaczały. Burza by się zrobiła taka, że hej. Do Murzynów tym bardziej się nikt nie doczepia. Ja miałem konwersację też w zeszłym tygodniu z moim kumplem z dzielnicy, w której kiedyś mieszkałem, Winson Green. Byliśmy na piwie. Spotkaliśmy się w centrum. Tam gadka, ja mówię, co tam słychać w ogóle w Winson Green. On mówi, stary, jaki jest syf u nas na ulicy, są jakieś materace powyrzucane, ludzie wyrzucają w nocy jakieś worki na śmieci zamiast do koszy, to prosto na ulicę, potem samochód, który że mówi, jest taki syf. I on zaczął się tak rozkręcać i mówi, wiesz, to wszystko wina tych z Europy, tych z, z East Europeans, mówi, oni tak... Tak, ja tak słucham, on gada, gada i w pewnym momencie się zorientował, do kogo i o czym gada. I mówi do mnie, wiesz, ale nie, nie, to nie o tobie, Michael, ty jesteś w porządku. Twoja mama jest w porządku, w ogóle wszyscy ten. To, ale mówię, no zobacz, tych, tych, tych Polish people, Russian people, Slovak people, oni to wszystko tam. Ja mówię, ty, stary, ja mówię do niego, ja mówię do niego tak, ja mówię, Adrian, ilu Polaków, ilu East Europeans mieszka na ulicy, na której mieszkaliśmy?
Tak myśli? Ja mówię, no właśnie, żaden. Ja mówię, przecież ta cała dzielnica jest czarna albo azjatycka. A ty winisz Polaków o to? I on był bardzo zmieszany, ale jego odpowiedź mnie rozpierdoliła, bo była lewacka no, do przegięcia. Wiesz, ale oni na pewno przyjeżdżają z innych dzielnic specjalnie nam te śmieci na ulicy wyrzucać. Koniec tematu, kurwa. Po prostu koniec tematu, cycki opadają. Ale to jest kolejna, ja go nie winię, bo to jest kolejna, to jest właśnie ofiara propagandy medialnej inspirowanej przez rząd. Co ja zrobiłem, co postanowiłem zrobić, założę, zakładam, jestem w trakcie, w trakcie zakładania, bo się grafika tworzy i tak dalej. Zakładam stronę e, na Facebooku pod tytułem e, e, Polish Life Matters Too, czyli polskie życie też się liczy. Będzie, e, będzie z, do tego grupa założona. I chcę z, e, zebrać e, wszystkich możliwych Polaków, którzy będą chcieli brać w tym udział na tym, żebyśmy stworzyli jakiś taki porządny ruch oddolny, który zaprotestuje przeciwko temu. Zginął chłopak, spalono komuś, y, polskiej rodzinie garaż w Plymouth, pobito Polaków w Manchesterze, pobito polskie dzieci w Edynburgu na placu zabaw, inne dzieci pobiły za to, że są Polakami. <coughs> Tak jak mówię, wybijanie szyb w domach, wybijanie szyb w samochodach, e, e, niszczenie własności polski, polskich e, Polaków, którzy tu mieszkają z powodów rasistowskich. Zróbmy stop. Nie mamy reprezentanta w parlamencie, nie mamy silnego lobby, nie potrafimy nawet kurwa zrobić porządnych zamieszek, tak jak Murzyni robią. Się do Murzynów dopierdoli, to zaraz robią zamieszki, więc wszyscy robią wszystko, żeby Murzynów nie drażnić. A nami można pomiatać, tak? Jesteśmy najwy- najłatwiejszą grupą do, e, do tego, żeby sobie zrobić z nas kozła ofiarnego w tym kraju, bo jesteśmy najbardziej widoczni, bo jesteśmy najwięksi. Jesteśmy najbardziej kontrowersyjni, bo jesteśmy pracowici, jest, słyniemy z etyki pracy, słyniemy z bardzo wielu rzeczy, z tego, że e, dbamy o domy, z tego, że nasze dzieci są dobre, dobrze wykształcone, że my się, jesteśmy zadbani, chodzimy dobrze ubrani i tak dalej, i tak dalej, pracujemy ciężko. Kole w oczy niektórych, którzy nie, na przykład Anglików, którzy nie potrafią zaoszczędzić pięciu funtów miesięcznie, bo wszystko przepierdalają. A Polacy sobie radzą. E, tylko że nas nie ma kto bronić, a my sami siedzimy cicho i jak ktoś na nas pluje, to jeszcze otwieramy tylko parasol co najwyżej, żeby nie zmoknąć. Skończmy z tym. Ja apeluję, skończmy z tym. Zacznijmy się zachowywać jak inne mniejszości. Gdzie jak się cokolwiek powie, to jest zaraz ryk. Co ty powiedziałeś? Co ty powiedziałeś? A u nas jest tak, no wiesz, w sumie to ten, no niektórzy się Polacy tak zachowują, ten i takie, przepraszam, że żyję. Skończmy przepraszać, że żyjemy. O to apeluję. Polecam gorąco mój angielski filmik. Oczywiście I'm sorry for my English, but English is not my first language, it's not even a second, not even a third. To powiedziałem teraz bardzo Polish akcentem. Mam nadzieję, że nikt mnie za to nie, nie pobije na śmierć. I tak jak mówię, Wielka Brytania jest moim domem.
I tak coraz bardziej narastają we mnie uczucia tego typu nie. Ja się nie pozwolę w moim własnym domu traktować w taki sposób. Ja tu mieszkam od kilku lat, jak wielu Polaków, zadomowiliśmy się tutaj, jesteśmy częścią lokalnego społeczeństwa, e, płacimy podatki, e, wydajemy pieniądze, które zarabiamy, wydajemy tutaj, na brytyjskie produkty, napędzamy tą gospodarkę i własnymi rękami, pracą i pieniędzmi, które zarabiamy. Zasługujemy chyba chociaż na odrobinę szacunku. Nie przyjechaliśmy tutaj żebrać, nie przyjechaliśmy tutaj kraść, nie przyjechaliśmy tutaj e, budować mafii czy struktur przestępczych, nie. Przyjechaliśmy tutaj żyć. I należy nam się szacunek. Taki sam, jak każdemu obywatelowi tego kraju. Pozdrawiam go gorąco i serdecznie i e, na Facebooku, na moim, e, na mojej grupie e, Jakuboski siedemdziesiąt sześć, link znajdziecie pod filmem. E, tam będzie stała relacja z tego, jak postępują prace nad stroną i kolejną, e, i kolejną grupą. Jak tylko się to wszystko założy, zapraszam do dołączania i przede wszystkim zapraszam do tego, żebyście, e, żebyście udostępniali to na swoich profilach, żeby jak największa ilość Polaków, zwłaszcza tych, którzy, Brytyjczyków mówię, tych, którzy z Was mieszkają w Wielkiej Brytanii lub Irlandii, żeby jak największa ilość Polaków dotarła do informacji, że jest taka akcja. Stwórzmy, stwórzmy ruch społeczny. Po prostu stwórzmy ruch społeczny. I zróbmy w końcu porządek, niech nas zaczną szanować. Na tyle, na ile na to zasługujemy. Nie oczekujemy więcej, nie oczekujemy przywilejów, nie oczekujemy specjalnego traktowania, ekstra traktowania, czy obchodzenia się z nami jak z czarnymi czy z Azjatami. Nie. Chcemy tylko być szanowani i nie obrażani za to, że jesteśmy tacy, jacy, jacy, jacy jesteśmy. No. Życzę Wam miłego wieczoru wobec tego. Do zobaczenia.